Da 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 da.
Kto tam jest?
Dada.
Dada?
Dada. Mama. Mama.
Gdzie jest mama? Gdzie tata poszedł? Gdzie tata jest? Gdzie tata jest? A ty chcesz widzieć co tutaj? Zobacz, no teraz nic nie widać. Gdzie jest daddy?
Mama.
Nie ma? Gdzie poszedł? Gdzie tata poszedł?
A daddy.
Bye, daddy, pomachałeś, tak? A gdzie tata poszedł?
Mama.
Nie ma. Poszedł tata do pracy?
Dada.
Koła? Pokaż, ile masz koła. Brawo. A ile kół?
Ne.
Jeden. Dwa.
Ty jabłko.
A będziemy jeść śniadanko?
Nie.
Nie, a dlaczego? Co będziemy jeść na śniadanie? A, i mamy widać i Jamesa. Ja zmieniam pościel, jak ktoś się relaksuje, ogląda um, bajki. Jamka, co robisz? Synku, co robisz? Oglądasz bajeczkę?
Jojo.
Aha. A kto świeżo zmieniono pościel na podłogę rzuca? Hej! Jedna z moich ulubionych. Ja kocham pościele. <laughs> Mam kilka, kilka różnych kompletów. Ta jest Cat Kitson i kupiłam ją chyba w T K Maxie, jeśli się nie mylę. E, oczywiście już trochę się sprał, kolor już nie jest tak intensywna, ale mam już od chyba od dwóch czy trzech lat, dlatego uwielbiam te pościele. Chociaż w sumie ta, którą tutaj mam też, e, to chyba piżama. Kto to kasle? E, ta jest naszym prezentem ślubnym i ona jest piękne róże i ona jest z Lori Ashley, też, też bardzo lubię. I jakoś ta jest lepsza niż tej na pewno z Cat Kitson, ale um, jeżeli szukacie właśnie takiej romantycznej pościeli, to polecam wam tą albo tą. Już wstawiłam pranie, <clears throat> zmieniłam też pościel. Powiem wam, że za każdym razem jak zmieniam pościel, zazwyczaj czekam na Gawa, żeby razem z nim to zrobić, bo czuję się, jakbym przerzuciła dosłownie tonę węgla. <clears throat> Nie wiem czemu, <clears throat> przepraszam, chrypę mam jeszcze z rana. Nie mówiłam za dużo. E, mały e, ogląda jeszcze swoje stare filmiki. Tutaj chyba jadł e, pomidorki z drzewka. Co tutaj robisz?
Baby.
To jest baby? A co to, co to jest baby? To James? I co on robi?
Um.
Am, am? A co on je? To chyba pomidorki, co?
Nie, ten nie, ten nie, czerwony.
O. <laughs> O, jak już chciałabym, żeby było lato, ale już niedługo. Siadaj. Ja z tym traktorem to ci trochę ciężko będzie, no dawaj. Pakuj się.
Przyszło kolejne śniadanie. James będzie miał owsiankę z bananem i syropem klonowym, a ja mam owsiankę z innymi owocami i troszeczkę sypnęło mi się niechcący więcej nasion e, chia. E, tutaj jest jeszcze Jamesa picie. Oj, powolutku, no siadaj, sit, sit, siadaj. Okej. Smacznego, powiedz smacznego. James, a gdzie my jedziemy? A gdzie jest? A kuku. A gdzie dzisiaj jedziemy, powiedz? Jak mamusia ciebie już od kilku dni uczyła, że co trzeba będzie robić? A jedziemy do ten dentysty, tak?
这是七点。
Dentysty, aha. Oj, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się nie spóźnię. Dentysta! <laughs> Pa! Gdzie jesteśmy teraz? U dentysta. James rozwala system cały. Śpiewasz piosenkę? O swoim ulubionym kolorze. Ach. Trzyma nalepkę od dentysty w dłoni, ale powiem wam, że było strasznie. Jedziemy teraz do Lidla, bo chcę kupić małemu pościel, może mi się uda znaleźć taką fajną, widziałam w gwiazdki i w rakiety. Co tutaj nalepkę masz? A gdzie byłeś? U dentysty? A byłeś dzielny, czy trochę płakałeś?
Ta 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 ta.
Mhm. Uciekam później. Już jesteśmy w domu. A James ma? Zdjął buty i skarpety. Rozbieramy się szybciutko. Szybko, zaraz idziemy spać, co? Godzina spania, mamo coś jeszcze, a mam zrobi. Pokażę tylko dla cioć twoich internetowych. Zrobiłam małe zakupy, to są Jamesa skarpety. Nie, bo słabo widać. Kupiłam kilka poduszek, dwa różne rodzaje. Pomyślałam sobie, że sprawdzę, które będzie, będą lepiej wyglądać, a jak się nie sprawdzą, to najwyżej oddam. Kupiłam też pościel dla małego. Już zaraz zdejmuję kurtkę. To, o której wam mówiłam w Lidlu. Ale teraz zobaczyłam, że... Czy w sklepie widziałam, że to jest rozmiar dużo większy niż ja potrzebuję. Ale może na maszynie zmniejszę ją do takiej kołdry, którą ma teraz James i będzie w sam raz. Dajcie mi znać, czy w ogóle wcześniej miałyście pościel z tego sklepu i czy wam się sprawdzała, czy nie. Dobra, muszę kończyć, bo musimy się rozebrać, bo jest gorąco. James zasnął dosłownie w kilka sekund. Przytulił się do mnie i się położył spać i poszedł spać bez pieluchy, tak już zobaczymy, czy będzie sucho, czy mokro. A mi się jakoś zimno zrobiło, wiecie, nie wiem, może dlatego, że na zewnątrz jest tak beznadziejnie, zaczynam padać deszcz, jest zimno. I nałożyłam swojego, swoją bluzę myszkę Miki i zabieram się za odpisywanie wiadomości od was. E, pewnie zajmie mi to z godzinkę, może jeszcze jak James nie wstanie, to ja też się zdrzemnę przez pół godzinki. A co? Hm. I Dzisiaj chyba już nie pójdziemy na spacer. Domyślam się, że <coughs> zostaniemy po prostu w domu i już myślę, co możemy robić, żeby zająć Jamesa przez resztę wieczoru, bo zanim Ga wróci z pracy i to minie jeszcze troszeczkę. No ale jakoś damy radę. <laughs> Aha! Wstałeś już, bambulku? Aj, tu nie pokazuj wszystkim nowej, gołej nogi. Nie pokazuj gołej nogi. Jak się spało? Brawo, bo nie zrobiłeś siusiu do łóżeczka, tak? Zrobiłeś siusiu od razu, jak wstałeś, tak? Tak? I Dziamurka chciał pić, był bardzo spragniony, tak? Oj, i się wstydzi. I teraz powiedział, że chce się do mamy przytulić. Jeszcze raz? Powolutku. A co będziemy robić? Powiedz, co będziemy się bawić. Ułożymy puzzle? Może ułożymy graf albo puzzle?
No.
A co będziemy robić w takim razie? Klocki poukładamy? Czy samochodem pojeździmy? Może pociągiem się pobawimy?
No.
Blocks, tak? Zrobimy klocki?
Tak.
Okej. A co tutaj się stało w główkę, James? Co to jest tutaj? Co to się stało?
Bu bu.
Bubuś? Z Kubusiem się uderzyłeś?
Mm mm.
A co się stało z Kubusiem? Jak to Kubuś tutaj ciebie uderzył? Jak to się stało, że tutaj masz siniaka na czole, co? A przytuli się do mamusi? Przytul się do mamy. Przytul się do mamy. Nie? Dobra, to chodź się pobawimy trochę. Mama musi włączyć telefon do ładowania, bo pada. Od tego vlogowania dzisiejszego. Uuu. Sorry, że się wczoraj z wami nie pożegnałam, ale dzień nie zakończył się zupełnie właśnie wczorajszy dzień. Mały, miał mały wypadek, e, prawie oszaleniznę, jak to mówi moja mama. I ale tak jak rano widzieliście, jak skakał na łóżku, na główkę, to tak samo skakał na podłogę. Z tym, że podłoga oczywiście nie jest tak sprężysta jak nasz materac. I niestety rozwalił sobie wargę, tak żeby mu krew leciała. Okej, teraz będzie z widokiem na mnie. Wczoraj nawet wam nie pokazałam, um, co przygotowałam małemu do jedzenia, ale dzisiaj w sumie było to samo, bo praktycznie każdy dzień wygląda podobnie, tylko zmieniam oczywiście smaki. I wczoraj na śniadanie była owsianka, później gotuję mu zupę zawsze i dzisiaj zrobiłam jarzynową i po ugotowaniu zupki e, poszliśmy na spacer właśnie po raz kolejny. Zasnął mi, słuchajcie, dzisiaj na bardzo długo. Ja zdążyłam filmik nagrać i tam i trochę aci, oj, przepraszam, wyedytować. Przepraszam, walnęłam go bramką. A ojejku, jakie błocko tutaj jest. Dobrze, że ma kalosze małe. A e, później właśnie gotowałam zupę na kurczaku i z tego kurczaka też zrobiłam później obiad. Ryż, wiecie, ziemniaczki, znaczy ziemniaczki, ryż, e, marchewka i takie tam. James, a gdzie jesteśmy? Na placu zabaw?
Aha, będziemy się bawić ładnie, tak? Zmarzły ci rączki. Mama uderzyła cię w paluszka, którego? Oj, nie chciałam, wiesz, przepraszam. I jeszcze, wiecie, wczoraj nie miałam okazji wam w sumie powiedzieć tego, jak zakończyła się wizyta u dentysty, ale pomyślałam, że chyba na ten temat nagram oddzielny film. I jeszcze jest jedna rzecz, właśnie dodałam wczoraj zdjęcie z tego wydarzenia i już wiem w wiadomościach, w komentarzach, które tam część z was zostawiła, że to będzie temat może nie kontrowersyjny, ale widzę już, że wiele osób ma na ten po prostu inne pojęcie, inne zdanie na, na temat dentysty i tego, w jakim wieku się powinno iść z dzieckiem. I oczywiście ja nie jestem specjalistą, ale pomyślałam sobie, że nagram ten film. Miałam go przygotować dzisiaj, ale się nie udało. Słuchajcie, muszę lecieć, bo mama woła mnie, żebym poszła z nim na kolejną um, ślizgawkę, żebym <laughs> pomogła mu wleść. Na, oczywiście na najwyższą, jaka tylko jest możliwa. Śpiewaj piosenkę. Ale to nie jest śpiew, to są krzyki. Przestań. Zaśpiewaj ładnie piosenkę jakąś.
Baby,
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Teraz ty. All day long, the horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all day long. <clears throat> To mój debiut na YouTube. <laughs> Że zostanę gwiazdą śpiewu? <laughs> Up and down, people going up and down, up and down. Jego ulubiony to chyba, jak y, dziecko płacze. Baby on the bus goes wah, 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 wah. Baby on the bus goes wah, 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 all day long. And people on the bus say shh, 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 shh. And people on the bus say shh, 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 all day long. Mommy on the bus say I love you, I love you, I love you. Mommy on the bus say I love you. To jest James. James, chodź tutaj. Co to jest? Rybka? Pokaż, gdzie jest rybka? A gdzie jest kaczka? A gdzie jest kaczka? Gdzie jest kwakwa? To czy to? To, a ja myślę, że to jest ptaszek. Ćwir, ćwir. To jest ćwir, ćwir? A co to jest? A gdzie rybka, mówi się, była jeszcze? Tutaj. A gdzie jest jeszcze rybka? Pokaż dla mamy rybkę. A gdzie jest żaba? Gdzie jest żabka?
Ej! Aha. A to są takie maszyny, że się... Znaczy maszyny. Tu się mówi, a ja pójdę z drugiej strony. James! Halo!
Daddy.
Halo? Gdzie jest daddy?
Dada.
W pracy? <laughs> Kwiatek?
Dada.
Ziemia! James uwielbia ziemię. O, już wystarczy, chodź. I co teraz będziesz miał całe rączki brudne? Chodź, idziemy zobaczyć kaczuszki, tak? Tak, tak, tak. Przed chwilą e, tam taki mały piesek biały szedł i James do niego z otwartymi ramionami biegł, ale biedny piesek się <laughs> przestraszył. I po, uciekł. No niestety. James, co się stało? Wpadłeś w rabatkę? Sorry, że się śmieję, ale właśnie tym sposobem. <laughs> Ej, ja widzę, ale ty brodzielcu mały. Dobrze, że mama chusteczki mokre wzięła. Kwak, kwak. Już wiem, dlaczego James niósł ziemię w ręce, w pięści przez tyle czasu, bo chciał nakarmić kaczki. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo już jest późno i ciemno, ale niektóre kolory, nie znam odmian, ale są przepiękne, zobaczcie. A to, którą, którą chcę. Zobaczcie te trzy, jakie mają pióra piękne. Wow! No i tyle tego tutaj ptactwa wodnego. Co to jest, synku? Tak? Kaczuszki? A jak kaczuszki robią? Zaśpiewaj piosenkę kaczuszkową. I tam też jest? Okej. Zaraz musimy do domku iść, bo już jest ciemno i zimno się robi, wiesz? Idziemy do domku?
I am
O, do ciebie zobacz przyszła. O, jaka malutka. O, zobacz, one się w ogóle nie boją. Chyba liczą, że coś im się sypnie, ale mama nic nie wzięła dla kaczek. Już jesteśmy w domku i jest tak fajnie, ciepło, przyjemnie. Uwielbiam to uczucie, kiedy się właśnie wraca z zewnątrz i jest tak fajnie. Dzisiaj na obiad będzie łosoś. Zaraz właśnie przygotuję go z pomarańczą, z odrobiną miodu i z um, musztardą. To jeden z naszych y, starych przepisów i bardzo lubianych. Ale przy okazji chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj byłam właśnie w um, Sainsbury'm i kupiłam dla Jamesa i dla jego koleżanki też dwa zestawy takich kredek, którymi można rysować po ścianach w łazience, po ścianach, y, po kafelkach, y, po płytkach ceramicznych i mam już jedne i świetne są i James uwielbia się nimi bawić, dlatego kupiłam mu. I one były na przecenie, szukajcie, bo u mnie kosztowały dwa funta, tak normalnie kosztują cztery. Kupiłam też taką e, kaczkę Która, on lubi bardzo kaczki, ale to dodatkowo pokazuje, czy woda jest za gorąca, także i to kosztowało tylko funt czterdzieści. W sumie może nie potrzebujemy już, ale nie mogłam się powstrzymać. I kupiłam mu jeszcze takie, <laughs> takie coś, też na przecenie. Można z tego zrobić w wodzie właśnie e, taką dużą gąsienicę. E, tutaj jeszcze patrzę, że ma jakiś złoty medal. E, to jest dla mniejszych dzieci, ale James się uwielbia bawić. W wodzie, widzicie, można zrobić z niej takie rzeczy. I ona też kosztowała chyba dwa funty, dlatego pomyślałam sobie, że... że... Aha, i jeszcze jedną rzecz kupiłam, właśnie z tej samej firmy, e, Munchkin. E, taki kubeczek do lania wody, do spłukiwania włosków. I James kiedyś nie bał się, nie miał żadnego problemu, a teraz jak ma dłuższe włosy, to nie wiem czemu nie lubi bardzo. I ona, jak tutaj widzicie, jest miękki z tej strony. Po prostu się przykłada do główki i można polać. Mam nadzieję, że nam się sprawdzi. No zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. I to chyba kosztowało też na przecenie to było. Chyba dwa pięćdziesiąt jakoś tak. Nie wiem, czy nam się przyda, ale nawet będę miała do podlewania kwiatków. <laughs> Nie wiem, czegokolwiek. Dziękuję wszystkim za piękne komentarze. Zobaczcie, twoje vlogi są najlepsze. <laughs> Mocne słowa, tak jak powiedziałam. Dzięki Wam za bardzo pozytywny odzew. I tutaj właśnie będę, to jeszcze poprzedni, a tutaj będę się zabierała za edycję, edycję vloga tego z dzisiejszego i z wczorajszego dnia. Kolejne kolacje. James już sobie pomaga. Dmuchaj, dobrze, super. Sorry za pranie, ale wiecie jak to jest. Niam, niam. On uwielbia łososia. Robot też je? Mmm, biedny ten robot, głodny pewnie jest strasznie. Ja też już zaraz będę jadła, bo jestem <laughs> na pewno się domyślacie głodna. Nie wiem, czy będziemy już dzisiaj wieczorem coś nagrywać. Mm, zobaczymy. Ale w każdym bądź razie bardzo mi miło będzie, jeżeli obejrzycie ten film. I oczywiście, jeżeli zostawicie komentarze, jak wam się podobało. Sorry za mój śpiew. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. James, powiedz dobranoc. Pa, pa!
A.